Tylko wyżej troszeczkę będziesz musiał, tu uderz. Ładnie.
Pięknie.
Obróć lewo, obróć lewo.
Czołem żołnierzyki moje kochane, z tej strony kłania się nisko Rutain. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Flash News Hell Let Loose, czyli drogi do update'u dziesiątego. Co za zmiany nas czekają w tym update'cie dziesiątym. Moi drodzy, dziś porozmawiamy głównie, skupimy się na walce pancernej, czyli nowych czołgach sowieckich, nowych czołgach, które mają wejść w przyszłości do gry, zmianach dla pancerza, zmianach w fizyce, zmianach w strukturze czołgów, zmianach w pancerzu, w hitboxach. No jest tych zmian, jest tych zmian troszeczkę. Jeżeli chodzi też, mówię o rolę A T K czy komandera, też parę słów będzie, więc mam nadzieję, że materiał zainteresuje Was, więc przyłóżcie uszko do monitora bądź też słuchaweczek i posłuchajcie do końca, bo troszeczkę informacji dzisiaj dla Was mam. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, like poszedł, subiczek jest, dzwoneczek notyfikacji jest. Wpadnijcie na moje social media, wszystkie linki znajdziecie w opisie, także lecimy, lecimy, lecimy. A więc tak, update dziesiąty już za pasem i wiadomo, wiadomo, gracze konsolowi zacierają rączki, pecetowi również, no bo ma być dużo zmian. I rzeczywiście tych zmian szykuje się mnóstwo. Dzisiaj, dzisiaj troszeczkę, tak jak wspomniałem wcześniej, będziemy rozmawiać o czołgach, więc nowe czołgi dla Rosjan, nowe czołgi dla Rosjan. Troszeczkę, troszeczkę tego będzie, moi drodzy, będzie I S, I S jeden, w późniejszej fazie I S dwa, także no, będzie również drobny wóz opancerzony, tak zwany Recon, podejrzewam B A dziesięć, też bardzo fajnie, ciekawie wyglądający, ale tutaj może skupmy się, skupmy się najpierw na zmianach. Moi drodzy, zmiany dla pancerza, zmiany dla pancerza, zmiana w hitboxach, zmiany w dodatkowych modułach czołgów, dojdzie moduł silnika i po otrzymaniu na przykład trafienia jednego bądź drugiego w silnik nie będziemy już w stanie odpalić silnika, będziemy musieli wyjść i naprawić. Co za naprawami idzie, moi drodzy, będą również zmiany palników, palniki, czyli te spawarki będą naprawiały szybciej, stacje naprawcze będą naprawiały szybciej, także będziemy mogli szybciej wydo- wydostać się z niefortunnej sytuacji, w której żeśmy się znaleźli, otoczeni przez hordę ateków. No ale tutaj, jeżeli chodzi o atekach, już tutaj jesteśmy. Atecy, atecy. Ilość rakietek do zniszczenia czołgu będzie większa, więc rola taka, by był skład bazuka, czyli to, co na przykład, kurczę, było w rzeczywistości. Nie oszukujmy się. Człowiek z bazuczką czy z pancerszlekiem nigdy nie szedł sam, szedł z nim zawsze człowiek niosący rakietki, ładujący mu te rakietki, więc tutaj twórcy, widzę, fajnie idą w tym kierunku. Atek będzie potrzebował dodatkowej rakiety do zniszczenia czołgu, o ile go dobrze trafi, o ile pocisk nie rykoszetuje, bo pociski będą teraz rykoszetowały, ale o tym za chwileczkę. Dokończmy tego Ateka. A więc, moi drodzy, Atek w biegu nie będzie mógł już przeładowywać rakietki, nie będzie mógł już przebudowywać, powiedzmy sobie, tego karabinu przeciwpancernego, jeżeli chodzi o Rosjan, bo takowy właśnie Rosjanie dostaną.
Więc no tutaj troszeczkę, troszeczkę zmian. A już jak byliśmy przy tych rykoszetach, no to teraz tak. Ko- poszczególne komponenty czołgów y, będą mogły rykoszetować, jako że nastąpią zmiany dla pancerza. Będzie, będzie wzmocniony pancerz przedni, będzie wzmocniony pancerz, y, pancerz wieży. W czołgach oczywiście takich jak Pantera, Sherman, siedem sześć, Tygrys. Także będziemy na pewno frontowali, frontowali tutaj, kurczę, ten, ten pancerzyk. Będziemy strzelać po weak spotach, aczkolwiek wieża czy kopułka dowódcy też będą mogły zrykoszetować pod pewnym, pod pewnym kątem, tak jak to w sumie następowało w, w realnych bitwach. Co za tym idzie, te bitwy pancerne też będą dużo ciekawsze, bo się troszeczkę wydłużą. Nie będziemy ginąć już żadnego pocisku. Z tego względu, że w tej chwili będą przebicia, na przykład penetrujące, ale nie niszczące. Będą, powiedzmy sobie, penetrowały nas pociski i niszczyły nam komponenty, ale będą też pociski, powiedzmy, które będą nas niszczyć. To pewnie będzie uzależnione od kalibru działa, od którego żeśmy dostali. Także tutaj jest tych zmian troszeczkę. Jeżeli chodzi o kolejne dostosowa- dostosowywanie pola, pola walki, to fajnie, fajnie, że, że następują te zmiany z tego względu, że będzie na pewno dużo, dużo ciekawiej. Moi drodzy, jeżeli chodzi, tak jak już wspomniałem, te duża, duża ilość czołgów, powiedzmy sobie, przeciwnika na polu walki, tak, mieliśmy cztery, pięć, cztery, pięć czołgów przeciwnika, my mieliśmy biedny jeden, kurczę belek. Zasoby następną, nastąpią zmiany, zmiany w sposobie, w sposobie powiedzmy sobie, zaopatrywania paliwa, amunicję i komander będzie musiał w tej chwili troszeczkę bardziej się napocić. Nie będą się nam tygrysy sypały jak jabłuszka z jabłoni. Będzie musiał komander pomyśleć, co nam jest bardziej potrzebne, dlatego że ten sposób, powiedzmy sobie, zaopatrywania się zmieni. Twórcom chodzi o to, żeby taki czołg jak Tygrys, czy Tygrys dwa w przyszłości, czy Pershing, czy I S dwa budził naprawdę grozę i respekt, żeby, żeby to było coś innego, a bo w tej chwili wiemy, a dobra, Tygrys, kolejny Tygrys, wywalę mu dwie rakiety i będzie już po nim, nie? Te zmiany pokazują, że twórcy idą w dobrym, w dobrym kierunku, to mi się bardzo podoba, napawa mnie to dużym, dużym optymizmem. Także, moi drodzy, nastąpią niedobory czołgów ciężkich na polu walki, do tego trzeba się przyzwyczaić. Manewrowość i fizyka też ulegną zmianie, także zmniejszono prawdopodobieństwo utknięcia między obiektami, prawdopodobieństwo odbijania się pojazdów od obiektów z dużą prędkością. Także ja chcę zobaczyć, jak to, jak to zostało rozwiązane. Zdolność lżejszych pojazdów do omijania ciężkich pojazdów. Także tu jest, jest naprawdę tych dużo, dużo zmian. Oczywiście dodano również efekty dźwiękowe, także podczas kolizji, podczas wchodzenia, wychodzenia z pojazdów dostaną dodane efekty dźwiękowe, nie? Zaktualizowane S F X silnika czołgu, gąsienic, obrotu wieży. Także ciągle, ciągle coś się będzie zmieniało, ciągle coś tam dodają, nie?
No mówię, jeżeli chodzi o podsumujmy, podsumujmy, co, co ogólnie rzecz biorąc się zmieni. Czyli dodano komorę silnika, to raz, skorygowano stan uszkodzeń pojazdu, to dwa, skorygowane oceny pancerza czołgów, to trzy, skorygowano zachowanie niektórych obszarów też pancerza, czyli rykoszety, nie rykoszety, to już o tym mówiłem. No i tutaj jest jeszcze lista tony, tony ulepszeń. Włączono, wyłączono, także tutaj, tutaj będę wam tak po skrócie, po skrócie te najważniejsze wybiorę, czyli to, o czym już mówiłem, bazuka i pancerszrek podczas sprintu nie będą mogli, mogły zostać przeładowano, poprawiono niezawodność prawidłowego odtwarzania efektów uderzenia i rykoszetu, zwiększono szybkość napraw palników lutowych i stacji naprawczych, o tym już mówiłem, zwiększono obrażenia, powiedzmy sobie, dla, dla inżyniera, dla tych ładunków wybuchowych, które inżynier przenosi, tak, będzie można natychmiast zniszczyć dowolny pojazd, także to jest też fajne. Tutaj myślę, że rola inżyniera na polu walki naprawdę, naprawdę wzrośnie. Usunięto kolizję, by wyeliminować roztrzęsiony ruch, także to też już o tym mówiłem, no to akurat bardzo fajne zmiany. No i, i jest tych, jest tych zmianek cała, cała lista, S F X-y, dźwięki. A, bardzo fajna zmiana, M G tą będzie można teraz zadawać uszkodzenia ciężarówką, ciężarówką zaopatrzeniowym, jak i ciężarówką z piechotą, także, także tutaj też. No idzie to w dobrym kierunku, idzie to w dobrym kierunku. Jeżeli coś pominąłem, bardzo was przepraszam, ale moi drodzy, jest tych zmian mnóstwo, ale myślę, że najważniejsze, nadwa-, najważniejsze wam, powiedzmy sobie, przekazałem. No teraz te bitwy pancerne będą dużo, dużo ciekawsze. A w dzisiejszym odcinku Flash News Hell Let Loose to już wszystko. Mam nadzieję, że wpadniecie na następny. Pamiętajcie, trzymamy rączkę, rączkę na pulsie. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, nie dajcie się zabić. Hejeczka.